Tak. Tu możecie... Tu jest korek, tu się... Zobaczcie, tu jest dziura.
Tam jest wlew wstydu.
I strzela z rury, mimo że na gazie, nie?
No tak.
Proszę. Cześć, witam Was w odcinku LPG Majstra. Jest ze mną Robert Szmajda, twórca systemu NEVO-SKY Direct.
Cześć, witam. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
W tej chwili jest to już druga ewolucja tego systemu, tak? Pracujemy, no bo to jest Direct 2. I niejaki Kickster motoznawca, pozdrawiamy go, prezentował na torze w Toruniu, bo on tam mieszka, takiego Hyundai'a jak nasz i powiedział, że no niestety na gazie, ale to auto nie będzie jeździło nigdy na gazie.
Czy silnik chodziłby na gazie? No nie za bardzo, ponieważ jest tutaj bezpośredni wtrysk.
My pokazujemy, no dzięki Robertowi, ja mam przyjemność jeździć, a Robert skonstruował tego Directa, no może nie sam, ale jeszcze z kilkoma takimi jak jemu podobnymi inżynierami skonstruował ten system. Powiedz, Robert, może pokrótce, na czym polega fenomen tego systemu, że my możemy podłączyć gaz do samochodów, do których inni nie dają rady.
Słuchajcie, kilka lat temu podjęliśmy się takiego wyzwania, żeby stworzyć uniwersalny system do samochodów z bezpośrednim wtryskiem, czyli silnik, który według niektórych nie jest do gazu. My stworzyliśmy system NEVO-SKY Direct, który radzi sobie z takimi jednostkami i nawet z taką jednostką jak sportowe auto Hyundai N Performance też sobie daje radę. Nie jest oczywiście to proste auto i nie każdy jest w stanie osiągnąć pełne osiągi tego auta na gazie, ale dobre warsztaty na pewno sobie poradzą z tym systemem. Warsztaty, które znają nasze systemy gazowe, poradzą sobie również z takimi autami.
Nie boimy się wyzwań, jesteśmy na torze już drugi raz. Jeździliśmy tutaj bodajże pod koniec czerwca, też z Robertem przejechałem tutaj wiele, wiele okrążeń. Hyundai cały czas działa, silnik już ma 20 tysięcy przebiegu. Cały czas jakby zbieramy tutaj doświadczenia, o czym świadczy chociażby nasz udział tutaj w tej imprezie. Jeszcze jest z nami Łukasz, który się schował teraz. Pozdrawiamy Łukasza z KME. <laughs> Dla Łukasza jest to pierwszy raz, dla mnie to jest po 14 latach przerwy od czasów rajdowych, od Audi Quattro, rajdów w Tomaszowie, to jest mój pierwszy taki start. Zbieramy te doświadczenia, jest mokro, widzimy, że tutaj zawodnicy naprawdę profesjonalnie podchodzą do tego sportu, mają samochody odelżone, mają profesjonalne opony. My jedziemy całkowicie seryjnym autem, mało tego, jedziemy z zatankowanym zbiornikiem benzyny do pełna i ze zbiornikiem gazu również, bo musicie wiedzieć, że tutaj idzie kombinacja gazu i benzyny, tak to wygląda we współczesnych silnikach. No i Będziemy bogatsi o kolejne doświadczenia. Na trzecim przejeździe jechałem z Robertem obok siebie. Starałem się jechać maksymalnie płynnie, precyzyjnie. Jest tu taki jeden nawrót, gdzie bez ręcznego hamulca nie da się zawrócić. Hyundai jest naszpikowany elektroniką i pomimo wyłączenia tych wszystkich systemów i tak ma taki moment zwłoki, ale to robi oryginalna jego elektronika. Jak, Robert, oceniasz stopień trudności tej trasy? No bo ty też jedziesz pierwszy raz, nie spodziewałeś się, że będą takie ciasne różne esy flores.
Dokładnie. Ostatnio byliśmy tutaj bardziej hobbystycznie na tym torze i zupełnie inne były i warunki, i sam tor. Dzisiaj faktycznie ten tor jest dość trudny i no, wymaga wielu im umiejętności i doświadczenia według mnie, ale wrażenia są, moc jest na gazie, także ja jestem pod wrażeniem, jestem zadowolony.
Ja bym sobie życzył troszeczkę lepszych opon. Mamy zmienne warunki, czyli podobne jak wtedy w tym czerwcu. To akurat dla widowiska jest dobrze, bo każdy z nas tutaj zgromadzonych kierowców wyjdzie bogatszy o pewne doświadczenia. Jest to fajny obiekt, na którym na pewno będziemy się pojawiać i nie tylko Hyundaiem, innymi autami na gaz zapewne też i będziemy się mogli tutaj też z niektórymi z Was spotkać i o tym gazie porozmawiać.
Tak jest. Pozdrawiamy wszystkich.
I do zobaczenia na naszych kolejnych filmach.
Jak to mówi się u nas w branży, na gazie.
Na gazie. Cześć.
Cześć. Też jest ciasno na tych słupkach, tam nie widać z daleka tego.
I uwierz mi, że prawdopodobnie to był najszybszy teraz przejazd, ale najdelikatniejszy.
Mhm.
Bo robiłem co mogłem, żeby nie tracić przyczepności, nie tracić płynności. A tu on mi nie pozwolił dodać gazu, żeby odjechał.
No tak, no, przyczepność ma słabą, nie?
Ale nie, no ta kontrola trakcji też zaingerowała w to, nie?
No tak.
Pomimo wszystko.